Dzień dobry. Witam bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Nikodem. A to jest pierwszy odcinek z gry Harry Potter i Kamień Filozoficzny.
There was nothing about the starry sky that night to suggest that strange and mysterious things would soon be happening.
Nigdy nie ograne. Mam nadzieję, że nic nie będzie się pieprzyło podczas nagrywania.
As unsuspecting muggles slept, a huge motorbike with a giant astride it tumbled down from the darkness.
Póki co jest bardzo dobrze. Musiałem pokombinować, co tu zmienić, jak to zmienić. I póki co jest dobrze.
The giant, named Hagrid, left a blanket-wrapped bundle on the doorstep of number 4 Privet Drive.
Yeah. Kurde.
Nestled in the bundle was a baby.
Ale aż dziwnie się czuję nagrywając Harry'ego Pottera. Naprawdę, tak dziwnie.
Harry Potter, the boy who lived.
Chłopiec, który przeżył. Come to die!
For the next 11 years, Harry lived with his dreadful step-parents, the Dursleys,
Czyli co, zaczynamy przygodę z Harrym Potterem, tak oficjalnie. Wiadomo, jest jeszcze FNAF do ogarnięcia, ale Harry Potter też może być.
until that fateful day when he received the letter inviting him to attend Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry.
Mam nadzieję, że, tak jak mówię, mam nadzieję, że mi się nagranie nie spierdzieli, bo próbowałem już wszystkiego, żeby nagrywać.
Hagrid took Harry to Diagon Alley to purchase a most unusual list of school supplies.
No a w końcu udało mi się, nie? Tak jak obiecałem,
While at Gringotts Wizard Bank, Hagrid collected a scruffy package from Vault 713, mentioning to Harry that the package, whatever it was, would be safer at Hogwarts.
po Lego Harry Potter chciałem normalnego Pottera ograć. Czy to na 100%, czy nie na 100%, to już jest kwestia czasu i moich
Soon after, Harry caught the Hogwarts Express from platform 9 3/4 and left the Muggle world far behind.
umiejętności gamerskich, że tak powiem, ale mam nadzieję, że będzie dobrze.
Dumbledore stood up. This term, the corridor on the third floor is out of bounds to everyone who does not wish to suffer a most painful death.
Muszę was poinformować, że w tym roku wstęp na korytarz na trzecim piętrze, ten po prawej, jest zabroniony. Dla wszystkich, o ile nie chcą umrzeć.
Harry sat beneath the Sorting Hat, hoping that he would not be chosen for Slytherin House over Gryffindor.
Albus Dumbledore. Okej.
Not Slytherin, eh? Said the hat in his ear.
Tak.
You could be great. It's all here in your head, and Slytherin will help you on your way to greatness.
Naprawdę? Co ty nie powiesz?
No? Well, if you're sure, better be
Więc niech będzie Gryffindor!
Gryffindor!
Tak było. No i okej. I gituwa, i mamy pierwsze zajęcia? Kogo my tu mamy? O, jest i Harry Potter. Jest też oczywiście... O, idzie. Albus Dumbledore.
Welcome to Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. I am Albus Dumbledore, your headmaster.
Ale Dumbek ma oksy.
Now, Hogwarts is full of secrets, Harry, so search behind every door.
A jaką zbagowaną rączkę ma?
But keep in mind, not all secrets are rewarding. Only this morning, I took a wrong turn <laughs> and stumbled upon a room full of chocolate frogs. But alas, when I returned, they'd been replaced by a nasty horde of fire crabs.
Czemu Dumbledore tak cicho mówi?
Now, up the stairs and off to your lessons.
Ja wiem, że to starzec i w ogóle, no ale bez przesady.
Don't be late.
No dobrze, nie spóźnij się. Dobrze, to idziemy... O nie, ja mogę skakać spacją? Dobra, mogę skakać spacją, to o tyle dobrze. Dobra, czułość myszy tutaj jest jakaś taka... Podczas czarowania i nie wiem co i jak. Ogarnijmy to. Głośność dźwięku. Szybkość myszy. Ja bym ją trochę zwiększył. No i okej, i dobrze. Wznawiamy grę. O, kto to? Freddy George.
Hey, Harry! Remember me? Ron Weasley.
A nie, to Ron Weasley.
My brothers Fred and George have something to show you. Follow me.
Dobrze, Ronaldzie, idziemy za tobą, przyjacielu mój. Jak się sprintuje? O Jezu.
Follow me, Harry.
No i idę za tobą, Ron. Jak się sprintuje? Halo. O, siema Freddy George. Gret i Forge.
Hello, Harry. We can show you how to get around Hogwarts. As a first year, you have a lot to learn. Follow us for a secret lesson.
I'll see you later in Defense Against the Dark Arts class. Good luck, Harry.
Papa Ronaldzie Weasley. Yeah. Dobra, co my tutaj mamy do roboty? Fasolki!
We're going to teach you how to climb. Run to the bookcase and don't stop. You'll climb up. Above the bookcase is a Bertie Bott's Every Flavour Bean.
Dobrze, Gret. Gret i Forge.
Collect all the beans you can find and meet us in the next room.
Dobrze. No, łap się, łap. Dobra. Czy my mamy coś tutaj jeszcze ciekawego? Nie. O Jezus, sterowanie jest... Sterowanie myszą ciężkie jest. No i dobra. Czy my możemy tutaj czegoś użyć? Jakieś alohomory? Nie, póki co nie. Dobra, co tam? O, skakanko w powietrzu, jak miło.
Well done. Now, let's try jumping. Run to the ledge, then press the jump button to jump across. If you fall down, you can climb back up and start over.
Okej.
Meet us in the next room. We'll take the shortcut and meet you there.
Dobrze, dobrze, dobrze. Skok. Yeah! Naciśnij Ctrl lub PPM. A ja mam ustawione pod spację i co teraz? Takiego ruchu nie przewidzieliście. O nie, to Irytek!
To Irytek!
That's Peeves the poltergeist. He's always causing trouble. Peeves doesn't like first years, so watch your step.
Dobrze, będę uważał. Ja jestem zawsze uważny. Panie Fredzie Weasley. Czy tam George'u Weasley. Nieważne. Okej, dobra, tutaj mamy Eine kleine... A nie, tutaj. Dobra, Irytek. Stul dzioba. Czy ja mogę sprintować? Ui. Oj, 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 oj. Mogę w niego walnąć? Chyba nie, no dobrze. No, niestety. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy czekoladowego froga.
You're getting the hang of this. In Hogwarts, you'll find all sorts of wicked treats. To pick up a treat, just run over to it.
No dobrze, no to wiemy.
Chocolate frogs boost your energy. Bertie Bott's every flavour beans are fun to collect. We're collecting them too. We need 25 beans, Harry.
Każdy je zbiera.
Come back when you've got them all.
Ile wy potrzebujecie, przepraszam bardzo?
Come see us and we'll show you the way to class.
25 fasolek? Wy jesteście naprawdę, koledzy, bardzo pazernymi kolegami jesteście. Nie lubię takiego czegoś, takiego pazerstwa, ale z racji, że jesteście moimi ulubionymi postaciami w Harrym Potterze, jednymi oczywiście z ulubionych, bo macie zarąbisty vibe i dobry humor, no to oczywiście nie będę was wyzywał, panie Gredzie i Forge'u Weasley. <laughs> Gred i Forge. Dobrze, dobra, mamy tutaj czekoladowego żabu. Czekoladowe żabu. W sumie, no, trochę nam zdrowia ubyło, co prawda. Ej, tu może być alohomora jakaś. To tutaj wrócimy, jeśli będzie się dało. Oj, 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 oj. Defendo. Ej, właśnie. No to będzie obrona przed... Harry Potter w powietrzu chciał się wspiąć. Ja pierdzielę. Do czego to doszło? Boże święty, jak ciężko się tym steruje, naprawdę. No, Harry! Harry Poryt! Wii! Wii! Dobra.
Talk to Fred. He's the one with the wizard card.
No dobrze, no idę pogadać.
Thanks, Harry. We couldn't have done it without you. We need the beans for some <clears throat> experiments.
Super. No wy zawsze lubiliście eksperymenty.
Here's a wizard card for you. You've earned it.
Jaką kartę dostałem? Pokaż mi. O, czyżby to Albus Dumbledore?
Climb through the secret exit above the bookcases to get to your Spell lesson. Good luck.
Dobra, idziemy na pierwszą lekcję obrony przed czarną magią. By obejrzeć kartę czarodziejów, naciśnij przycisk Escape, a następnie kliknij folio magii. No i dobrze. A to sobie zobaczmy tego Dumbledora. Na pewno to jest Albus Dumbledore. Albus Dumbledore. <laughs> Chyba nie jest potwierdzone. Nie jest jeszcze potwierdzone, w którym roku się urodził. <laughs> Dobra, obecny dyrektor Hogwartu przez wielu uważany za największego czarodzieja współczesności. Ale beka. Ale beka, nie jest podana data urodzenia Dumbledora. Dobra, Harry, wspinamy się. Grzeczny Potter. XD. Dobrze, co? Obrona przed czarną magią, czy tam zaklęcia? O, Draco Malfoy!
Well, well, well. If it isn't the famous Harry Potter.
Harry Potter!
I'm Draco Malfoy, and you do well to show me respect.
Pragnę cię!
These are my fellow Slytherins, Crabbe and Goyle.
Widzicie to?
Naturally, we Slytherins are going to win the House Cup and the Quidditch Cup.
Co ty pierdzielisz?
You better stay out of our way, Potter. Let's go, boys.
Trochę dźwięk się nam tutaj krzaczy, ale no cóż. O, Hermiona! Cześć, Hermiona.
Hello, Harry. It's me, Hermione Granger. We met on the Hogwarts Express, remember?
Nie, nie pamiętam cię w ogóle.
Defense Against the Dark Arts is through this door. Follow me.
O, idziemy na zajęcia z profesorem Flitwickiem. Nie, to profesor Quirrell. No tak, obrona przed czarną magią.
I am Professor Quirrell. Today we'll learn how to protect ourselves against the dark magic with the Flipendo spell.
O no.
Watch my wand.
O no.
Then hold down the mouse button and repeat the
Sterowanie myszką będzie.
Release the button when you're done.
Nienawidzę w tej grze sterowania myszą. O fuck, no dobra. No i już widzę, że trochę skasztaniłem, ale dobra, 83%. Flipendo!
An outstanding effort, Mr. Potter.
Naprawdę.
5 points for Gryffindor.
No i dobrze, no jest.
Try again, Mr. Potter.
Mr. Potter. O Jezu! Nie zdążyłem. Nie będzie 65. A nie, będzie. Chłe, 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 chłe. Bardzo Flipendo!
That was a shaky effort, Mr. Potter. Do practice. 10 points for Gryffindor.
No i super, i darmowe 15 punktów.
Go on, Mr.
O, Jesus.
Potter. Try again.
Dobra. Jak nie będzie 80%, to ja jestem... <laughs> Haha, XD! <laughs> Flipendo!
That was spot on, Mr. Potter. 15 points for Gryffindor.
No i patrzcie, drogi dzieci, 50 punktów będzie.
Try again, Mr. Potter.
Nie będzie. No szkoda. O! Udało się!
The house with the most points at the end of the year wins the House Cup.
<laughs> Pięknie. Cudownie.
20 points for Gryffindor.
50 punktów darmowe. Tak się to robi, dzieci. Punktacja za lekcję. 4 na 4. Jestem najlepszy. I'm the best.
Splendid!
Dzieci.
You may now enter the Flipendo Challenge to practice the spell.
O nie!
Follow me, Mr.
Flipendo Challenge!
Potter.
Proszę, nie! Ja nie chcę! Panie profesorze!
Hold down the mouse button to aim the Flipendo spell. Release the button.
Dobra, ja jestem czegoś ciekaw. Czy tutaj możemy zdobyć coś takiego?
Cast the spell.
Kurde, nie jest to pokazane. Ej, Slytherin ma więcej punktów, halo!
Try it on that barrel.
No dobrze, spróbuję na tej beczce. Wyrzucić za... Czemu ja mam włączoną podpowiedź? <laughs> What the fuck? Flipendo! Ej, mogę gdzieś jeszcze Flipendo rzucić? Nie mogę, no dobrze. <laughs> Dobra, profesor Quirrell też da radę. Flipendo! Dobrze. Turlanko! Dobra, musimy tu, widzę, skręcić. Mamy tutaj coś? Nie. Pewnie alohomory będziemy się kiedyś uczyć. O, tu jest gwiazdka. Okej, dobra, tutaj mamy balkon. Tu... Ja bym chciał tą gwiazdkę, halo panie profesorze, jak ją zdobyć? Dobra, zaraz pewnie się dowiemy, jak ją zdobyć. O.
Cast your Flipendo spell at the switch on the wall to open the door.
No przełącz... Dobrze, panie profesorze.
Flipendo affects all sorts of things, such as this cauldron.
O. Złoty kocioł, który robi te, jak one się zwą?
Knock it over, Mr.
Eliksiry wielosokowe, a przynajmniej w Lego tak było.
Potter.
Flipendo! Bardzo realistycznie się ten kocioł przewraca, podoba mi się to. O, zarąbiście, gwiazdka otwarta. Super, ale to jeszcze nie koniec. Ja tu widzę dużo rzeczy. Bardzo dużo rzeczy tu. No, Harry! Czemu Harry nie może tu wskoczyć? Halo! A może dopiero...
Nie no. Jaja se robisz, prawda? Ta, muszę przejść drugą stroną. No dobra. Ile tych gwiazdek trzeba? 5? Nie wiem. Ale zaraz zobaczymy. Dobra, tutaj widzę jakiś przełącznik jest. Okej, dobrze. Tu mamy Flipendo. Flipendo. O, i tutaj mamy przełącznik, dobrze.
Well done. Now, go on and collect your challenge stars.
Dobra, to teraz co?
I'll meet you further on.
Muszę wrócić, tak? Rozumiem. Rozumiem, że muszę wrócić tutaj do pana profesora Quirrella i przejść sobie na wprost, tak? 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 Bo nie wiem, tak szczerze. A, dobra. XD, no to mamy drugą gwiazdkę. Superancko. Obstawiam, że tutaj będzie 5 gwiazdek, a nie 10, tak jak w więźniu Azkabanu. O, prawie bezgłowy Nick.
Hello, Harry Potter. I am nearly Headless Nick, the Gryffindor House guest.
O, no, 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 no. Prawie bezgłowy Nick nigdy by o sobie nie powiedział prawie bezgłowy Nick.
Now, this is a save game book.
Tylko Sir Nicholas.
When you touch it, your game will automatically be saved.
No, ma dziwny głos.
The game will restart from this point if you faint. You can also load a saved game from the main menu.
Co na grę może wczytać także z menu głównego.
Goodbye.
Superancko, dzięki. Dzięki, panie Sir Nicolasie. O, szybki zapis. Bardzo ładnie. O, Flipendo. O, super, jedną fasolkę nam to dało. Okej. A imię to Flipendo. Flipendo! Jezu. Przepraszam za te trzeszczenia w tym... No, to słychać i to strasznie. Przepraszam za te trzeszczenia w grze, ale nie wiem, jak to naprawić. Może na kolejny odcinek to ogarnę. Ważne, że przynajmniej nagranie działa. To chociaż tyle, dobrze. Flipendo! O Jezu, ile tych kociołków. Dobra, co my tutaj mamy? Tu jest profesor Quirrell.
Cast your Flipendo spell on this block to knock it out of the way.
Dobrze. Dobrze, panie psorze. Halo? Flipendo. Jeszcze mogę? Okej. Ale dobra, bo tam gwiazdka była, ty. Nie, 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 ja tam na razie nie chcę iść. Tam była gwiazdka, ja bym bardzo chciał ją jakoś zdobyć, bo tutaj widzę... Tak. I to pewnie nam otworzy tą gwiazdkę, prawda? Harry!
O, jeszcze tutaj. No, tak jak myślałem. Tak jak myślałem. Warto czasami pokminić. Ty, Harry. Weź się naucz chodzić. Nie wiem, co jest z tym dźwiękiem? Halo. Głośność muzyki, głośność dźwięku. No dobra, no nie ogarnę tego, no jakby sorry. Ktoś mnie do mnie pisać. Nie ta osoba, co trzeba. No dobra, no mniejsza o to. Idziemy dalej. No mówię, tak, na przyszły odcinek spróbuję ogarnąć ten dźwięk w grze. Ui, dobra. Flipendo! Dobra. Flipendo! Ile ja mam w ogóle już tych gwiazdek? 3 chyba. Dobra. Co my tu mamy? Jakiś wazon. Dało nam to fasolkę. Tam raczej nie chcemy wpadać. Ale mamy zapis. I flipendo. Dostałem fasolkę? A, chyba automatycznie. Jezu, co to za krzyki jakieś. O! Wróć! Tu jest wybór wielu ścieżek, ty! Aha, bo tu to tak. Tutaj wracamy, tak? Czyli muszę jakoś na górę przejść w takim razie. No dobrze, dobrze. Wszystko jasne. Flipendo. Nie, czyli muszę tak czy siak wskoczyć. Albo i nie. Albo wskoczę. Jakie cwaniactwo, kurczę. Dobra. Oj, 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 ale się dźwięk pierdzieli. No nie, no nie ogarnę tego, jakby sorry widzowie, ale... O! Dobra. Super. I co teraz? A i teraz muszę tędy prawdopodobnie iść. Przesunąć to. Mam nadzieję, że komnata tajemnic nie będzie tak się krzaczyła jak kamień filozoficzny. Okej, i tu jest co? Piąta gwiazdka? Tak. O, Jonks!
Jezu, nienawidzę tych ruszających się platform. One są... Gdzie był zapis? Oh my fuck! Oh my god! Ja... Nie no. Ho, ho, ho. O Boże. No dobra. Innego wyjścia nie mamy. Uwielbiam, jak w tych starych grach te postaci tak stękają, tak. No halo, ej! Ło, co to się tutaj zbagowało? Oj, coś się z grą zaczyna krzaczyć. Aha, serio nie mogę kraty teraz otworzyć? No, wreszcie. Oj, są duże problemy z tą grą niestety. 58% zużycia procesora? Ty se jaja robisz. O Jezuś, Harry! Ostrożnie. No tak, no musiałem encoder zmienić nagrywania, bo... Jezu, już myślałem, że Harry się w ścianie zbagował, nie? Ale bym się zdenerwował, nie? Dobrze, flipendo. Okej. O! Zawsze to jest... Dobra. Zdenerwowanie, dobra, podejdź bliżej. O ja. Nienawidzę tych platform obywatelskich. Ty, Rytek!
Ja obstawiam, że... Nie, tu jest zwykła malutka klitka, tak? To co, to 10 gwiazdek jednak będzie? Trochę lipa. Nie ukrywam, że trochę lipa. No ale no, przynajmniej pierwszego defa miałem. Okej. Ej, Rytek!
Flipendo! Flipendo!
Ja obstawiam, że tam coś będzie, nie?
Flipendo!
Chciałbym nawet... O, gwiazdka! To dobrze, że tutaj trafiłem. <laughs> Bardzo dobrze. Tylko teraz tam wrócić. Jezu, nienawidzę takiego czegoś. Jeszcze przy tak słabym zorganizowaniu gry. Naprawdę ciężko, ciężko tutaj sterować, powiem szczerze. Oh my gosh, dawaj! Dobra, dobra, niech odjedzie sobie. Kurde, długo jeszcze z tego skakania. Jakby tutaj był gdzieś checkpoint, naprawdę. To by było cudownie, kameralnie, zarąbiście i w ogóle wszystko. O! Jak miło. Dobra. Nie no, błagam, save mi dajcie. Proszę. Jest save, o. Jak miło, jak przyjemnie. O nie, gnomy.
This is a gnome, Mr. Potter. They like to pester young wizards. Knock him on his backside to complete the challenge. They move quickly and can be quite a nuisance.
Dobra. Ała! Koledzy!
Pora zdychać. Ała! Kolego! No dobra. Coś się udało ogarnąć, no. Ciężko. Jest ciężko niestety. Ale tak jak mówię, da się ogarnąć. Dobra. Kolejna fasolka, trochę życia mi odebrano, ale to nic. Co tam?
Congratulations, Mr. Potter. You completed the challenge.
Tak?
You collected all the challenge stars.
O.
20 points for Gryffindor. Now, hurry on to broomstick practice.
O! Nauka latania!
Back in their Gryffindor common room, Harry, Ron and Hermione talked about their exciting first days at Hogwarts.
No i superancko.
There was much talk about the break-in at Gringotts Wizard Bank, but there was little time to dwell on this, since Harry and his friends were expected at their flying lesson with Madame Hooch.
Dobrze jest. O nie. Lekcja latania.
I am your instructor, Madam Hooch. For your first lesson, you will fly through these magic rings.
Superancko.
Control your broom with the direction keys.
Ale to, moi drodzy...
Please adjust your flight adjust speed.
Do mnie, miotełko. Ale to, moi drodzy... O Jezus, Slytherin, jak dużo. Moi drodzy, to w kolejnym odcinku. Bo już 30 minut mamy nagrywania. Tymczasem trzymajcie się cieplutko. Do następnego odcinka. Na razie. Hej, hej.